I tu wchodzą zombie.
I tu wchodzą zombiaki, proszę Państwa, bo wcale nie jest tak powiedziane, że zawsze będziemy sobą, jak zainfekuje nas jakaś istota maleńka.
Jeżeli dostanie się do mózgu, nawet nie musi się dostawać do mózgu.
Nie musi się dostawać do mózgu, nawet nie musi się dostawać do mózgu, może działać na naszą przemianę materii. Trzy, cztery.
Cztery. Dzień dobry.
Dzień dobry, Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska ZWIERZĘ Ci się.
Bardzo serdecznie Was wszystkich witamy. I dzisiaj będzie niespodzianka. Wiesz jaka?
Nie wiem.
A właśnie, tu cię lubię, lubię cię zaskakiwać, bo będą zombiaki.
Eee, myślałam, że jakaś prawdziwa niespodzianka, że będą zombiaki, to ja wiem.
No ale, no widzisz, zombiaki. Czy wiesz, co to są płazińce?
To są takie robaki.
No to są takie robaki. A jakie one są?
No, p- p- płaskie są te robaki.
Bardzo dobrze, brawo, płaskie.
To sama nazwa wskazuje.
Płazińce to są w ogóle bardzo dziwne zwierzęta, dlatego że to są zwierzęta, z których bardzo wiele nie ma na przykład przewodu pokarmowego, nie, nie, od, nie ma układu oddechowego, nie ma otworu gębowego ani odbytniczego.
To właśnie co one mają?
One chłoną, szczególnie tasiemce są takie, bo robaki płaskie, pasożytnicze, czyli płazińce, to są między innymi tasiemce. I tasiemce to proszę ciebie przez skórę wszystko wchłaniają, po prostu wszystko. I tak sobie żyją w przewodzie pokarmowym różnych istot, bo tam jest ich miejsce i tam lubią być i to jest ich dom. Yy, Oprócz tego są jeszcze przywry, na przykład słynna przywra wątrobowa, która też jest płazińcem. Yy, Jeszcze są, ona przywiera do wątroby bardzo i robi krzywdę okrutną, okrutną.
Ale ona przywiera.
Są różne, różne przywry pasożytujące u różnych y, zwierząt, ale są też takie płazińce, które sobie żyją na wolności, czy w wodach. I to są na przykład wirki, tak ładnie. I wirki różnią się od tych, od tych pasożytniczych, bo wirki y, są, mają na, na przykład nawet trzy przewody pokarmowe. Takie są też. Znaczy mają dwa jelitka.
Już na co komu trzy przewody pokarmowe?
Yy, więc nie, ale one mają, tak, ale one mają dwa przewodziki.
My też mamy dwa jelitka, a mamy jeden przewód pokarmowy.
Yy, ale nie o nich będziemy mówić, bo tak jak wspomniałam, bardzo różne na, yy, płazińce pasożytują na bardzo różnych zwierzętach, mając wpływ na przykład na ich zachowanie.
Mhm.
I tu wchodzą zombie.
I tu wchodzą zombiaki, proszę Państwa, bo wcale nie jest tak powiedziane, że zawsze będziemy sobą, jak zainfekuje nas jakaś istota maleńka.
Jeżeli dostanie się do mózgu, nawet nie musi się dostawać do mózgu.
Nie musi się dostawać do mózgu, nawet nie musi się dostawać do mózgu. Może działać na naszą przemianę materii, może działać tak. Jeżeli chodzi o ślim, o, będę mówić o ślimaku, który staje się zombiakiem, bo o mrówce też można powiedzieć, ale o ślimaku przede wszystkim, bo to jest niesamowita historia, proszę Państwa, dlatego że ten, ta, ta, ten płaziniec, który nazywa się Leucochloridium paradoxum, pasożytuje, do, do, dokonuje się jego, jego zamknięcie jego cyklu rozwojowego w przewodzie pokarmowym ptaka, tam dochodzi do rozmnażania.
Ale o mrówce też można powiedzieć.
A właśnie, większość płazińców to są obojniaki, ale i tak rozmnażają się krzyżowo, po prostu spotykają się y, dwa obojniaki i się wymieniają materiałem genetycznym.
Ten, który...
E, I to a i w przewodzie pokarmowym ptaka dochodzi do zakończenia cyklu rozwojowego, są znoszone jajeczka i takie jajeczko wydostaje się z odchodami ptaka, a pamiętajmy, że ptaki to są stekowce i one w jed-, z jednej dziurki, tak, i yy, takie jajeczko sobie jest razem z, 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 z tymi wydalinami ptasimi i przychodzi sobie taki mały ślimaczek, który nosi piękne imię Bursztynka i żyje u nas i każdy widział bursztynkę, to jest maleńki ślimaczek w takim kasztanowo-bursztynowym kolorze, malutki, ta, taki, no taki sobie ślimaczek.
Czyli siusiu i kupka w jednym, że tak powiem.
I ten ślimaczek zjada sobie te odchody razem z tym jajeczkiem albo jajeczkami i dochodzi u w jego ciele do powstania sporocyst.
Zjada.
Tam jest dużo tych etapów rozwojowych. W ogóle u płazińców on to jest bardzo skomplikowane, bo one się przeobrażają w różne istoty na drodze swojego rozwoju. I powstają sporocysty, które atakują ciało tejże bursztynki i przedostają się do czułek ślimaka. Do czułków czy do czułek?
Do czułek.
Do czułek ślimaka. Czułki ślimaka, wiecie jakie są? Są delikatne, zakończone takim oczkiem, taką kuleczką oczkiem i tam i są cieniutkie. A w momencie, kiedy te sporocysty dostają się do, do, do środka, do każdego takiego czułka, ten czułek zaczyna puchnąć, pulsować kolorami jak kosmita i ruszać się jak robak. Jak myślisz, po co to jest?
Podejrzewam, że po to, żeby zwabić ptaka.
A właśnie.
Ale musi stać się jeszcze jedna rzecz, żeby ptak dał się zwabić.
No właśnie.
I tu wchodzi niebycie ślimaka ślimakiem.
I tu wchodzi ten zombiak.
I ta bursztynka, która normalnie kryje się przed słońcem, szuka schowanek wilgotnych, to ona nagle wychodzi na otwartą, otwartą nasłonecznioną przestrzeń, w ogóle zachowuje się tak jakby i wspina się na wys- wysokie drzewo, na słońce, tak gdzie nigdy w życiu by nie weszła, bo ona robi to, co chce, to leucochloridium paradoxum.
Jeszcze wspina się na drzewa. Płaziniec.
I, I wtedy ptak myśli sobie, ale fajne robaki, to ja sobie zjem taki ro- takiego robaczka. Zjada całą bursztynkę, no i wszystko zaczyna się od początku, no bo w ciele ptaka dochodzi do zamknięcia cyklu rozwojowego i tak dalej, i tak dalej, tak dalej. Ale,
Ale nie zawsze zjada całego, całą bursztynkę.
a właśnie, ale zdarza się tak, że zjada same czułki, po prostu odgry, od, odgryza, nie, no bo nie ma zębów, ale od, odrywa same czułki i zjada i wszystko w jej orga-, w organizmie ptaka dzieje się tak, jak sobie zaplanowała, za-, zaplanował ten płaziniec.
Odrywa.
I co się dzieje wtedy z bursztynką ślimaczkiem?
Bursztynka, ślimaczek, no na pewno trochę się nacierpi, ale nie umiera.
Właśnie nie umiera, proszę Państwa, pięknie się regeneruje, regenują, regenerują jej się czułki.
A wręcz przeciwnie.
Tak jest zadowolona z siebie, że nawet może się rozmnażać. Ślimaki też są obojnakami.
Mhm.
E, bywa tak, że w jej ciele jednak pozostają jakieś sporocysty i one znowu te nowe czułki atakują i znowu, i ona może potem już nie mieć takiego szczęścia, że ten ptak same czułki urwie.
Mhm. Wiesz, jakbym miała być taką bursztynką, miałabym wybierać, czy zostać zjedzoną, a później cierpieć i jeszcze by mi te czułki jakieś krzywe odrosły, albo jakieś małe.
Nie, proste, proste odrastają ładnie.
No ale tak czy siak, ile to się taka biedna bursztynka namęczy, żeby potem znowu ją ktoś zeżarł w połowie.
No to prawda, to prawda, ale jest to niesamowite i nie zdajemy sobie sprawy, jak, jak duży wpływ na nasze zachowanie mogą mieć różnego rodzaju malutkie istoty,
Właśnie. I ty mówisz nasze zachowanie i ja bym bardzo chciała, żeby tutaj też było powiedziane o tym, co odbiera ludziom strach, a w zasadzie może instynkt samozachowawczy bardziej, nie strach.
też u różnych ludzi z różnym nasileniem, bo jest taki pierwotniak, który nazywa się Toxoplasma gondii. To jest pierwotniak, który jest przynależny tylko kotowatym. Nie, nie chorują, znaczy nie, nie zarażają, nie roz, chorują inni, ale nie zarażają, nie.
Tak. I przez, przez to ludzie pozbywają się z domu kotów, jak y, mają...
Znaczy nie, nie, źle powiedziałam, nie, nie zarażają, nie rozsiewają w środowisku, dlatego że, proszę Państwa, toksoplazmozą od kota się nie można zarazić.
Y, chyba że się zje jego kupę.
No chyba, że się zje jego kupę smacznego, ale to sobie nie wiem, tak, tak.
To już o tym mówiłyśmy, także tu można skrócić, ale co robi Toxoplasma gondii?
Więc nie można. Natomiast kot rozsiewa w środowisku bardzo krótki czas, ale jeżeli toksoplazma za, Zarażona jest toksoplazmozą mysz, to mysz traci lęk przed kotem. Mysz zaczyna myśleć tak, jak ten pierwotniak sobie założył w pewnym sensie, prawda?
Mm.
On decyduje o jej zachowaniu. Mysz się przestaje bać kota, kot łatwo łapie mysz i ten cykl się za, zamyka i tak w kółko, i tak w kółko.
Cykl się zamyka wtedy.
Zresztą u niektórych ludzi, którzy zarazili się toksoplazmozą od surowego, niedogotowanego, niedosmażonego mięsa, bo to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jak nie, no dziewięć, ponad dziewięćdziesiąt procent zarażeń to jest właśnie od, od surowego mięsa.
Mm.
Yy, Pozostały to jest woda zanieczyszczona oocystami, yy, toksoplazmy, yy, ale nie, nie kot bezpośrednio nigdy. Yy, U tych ludzi też dochodzi, u, u nie wszystkich, ale u większości, do znacznego spłycenia strachu przed jakimiś, no ludzie troszeczkę tak jakby zatracali instynkt samozachowawczy.
Mm.
Chętnie uprawiają sporty ekstremalne, za szybko jeżdżą samochodem.
Ja jestem ciekawa, czy ten słynny Francuz, który wspina się po szklanych ścianach wieżowców na całym świecie, czy on ma toksoplazmozę, ponieważ robi rzeczy niesamowite.
Ma toksoplazmozę. No trzeba by było zrobić mu badania, ale u ludzi też coś takiego następuje i tutaj zachowaniem człowieka nie dyryguje ten człowiek, który, który to robi, tylko ten malusieńki pierwotniaczek.
Tak. Mhm.
Bądźcie czujni, uważajcie nie tylko na płazińce. <laughs> No i będziemy się chyba żegnać i bardzo wam dziękujemy, że jest, jesteście z nami.
I bądźcie dalej i zapraszajcie znajomych i patronujcie i subskrybujcie.
I, i, i dziękujemy, i ściskamy, i do zobaczenia za tydzień.